No, siemanko, witajcie. Waga dzisiaj zaskakuje, nagle wzrost znowu. Nagle spadek. No nie wiem, to jest chyba magia skarpetek, tak mi się wydaje. Lecimy.
Siemano, słuchajcie, e, dzisiaj będzie krótko, nie krótko, ale będzie tylko brzuch i rowerek. Panie Andrzeju, przykro mi, nie mam rowera, żeby na dwór wyjść, żeby pojeździć, więc trzeba korzystać z tego, co mam, czyli stacjonarny. No niestety tak czasami jest. Jak masz rower, panie Andrzeju, polecam te, tobie wyjść. Ja... Jak kupisz mi rower, to wyjdę. O. Daj donata. No, aż kotka, widzicie kotka? Czekaj. O jest, kicia, o jest. Chcę się tutaj, chcę się pogłaskać. O, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, kurde, dziada. Wow. Wow. Patrzcie. Jest drapieżca. Drapieżca. Czekajcie. Będzie, będzie daily vlog z kotem. No. <laughs> To jest Dejzula, dobra jest. Ona jak się chce bawić, to się chce bawić. Na ostro, jak kobieta. No co, masz już dość? Już, już, już uciekasz? Już uciekasz? Już ucieka. Dobra, koniec zabawy z kotem. Dobra. Rowerek, brzuch, tyle w temacie. I bark jeszcze mnie boli, to nie poszedłem biegać, bo co, co, co z mi z tego biegania, jak zaraz przebiegnę dwa kilometry, bark zaczyna boleć, co to za bieganie. Poczekam jeszcze dzisiaj, zrobię ten rowerek, zrobię brzuch. Jutro może będzie lepiej. Teraz właśnie się poroluję się teraz jeszcze przed treningiem, poroz, porozciągam, że tak powiem. I mam nadzieję, że te barki puszczą. Aby nie te meble, to bym pewnie już był zregenerowany mniej więcej. A tak to przedłużyło niestety moje boleści do dzisiaj i pewnie do jutra. Także cisnę z brzuchem, potem rowerek i tyle. No jeszcze tam coś powiem na koniec, a tak na razie się zbieram do treningu.
Siema, no ja już kończę. Trening już się przerwał, bo telefon mi upadł niestety przez kogoś i już się dalej nie nagrywało, a myślałem, że się nagrywa. Ale uwierzcie mi na słowo, że tam dalej było ćwiczenie to co zawsze. dwadzieścia po dwadzieścia powtórzeń było na stronę, plank był czterdzieści sekund, no i skosy na po piętnaście razy na stronę. Teraz właśnie kończę rowerek. czterdzieści minut jest jak widać. Tempo jest bardzo szybkie, trzydzieści jeden i sześć, trzydzieści jeden. Takie było cały czas. Niby spalone trzysta kalorii, ja w to nie wierzę. A poczekajcie jeszcze chwilę. dwieście siedemdziesiąt kalorii, dwadzieścia pięć minut. A, sorry. Odbicie lustrzane jest. dwadzieścia pięć minut, prawie trzysta kalorii spalone. Według zegarka, plus jeszcze dodliczyć dwadzieścia minut, tak? Nie, piętnaście minut, bo nie nagrywałem ze smartwatchem od początku, bo zapomniałem, później poszedłem właśnie. Więc kurde, niby spalone prawie pięćset kalorii. Nie wiem, czy to prawda, ale nieważne. Ważne, że jest trening dobry, fajnie zrobiony. Co chwilę się zmieleję i mam dosyć tego, jak tak cieknie, cieknie ci z tej twarzy, bierzesz koszulkę, wycierasz, no. Frustrujące to jest troszeczkę i tak irytujące też. Dobra, dzięki za oglądanie moich daily vlogów. Jutro już raczej pobiegnę. No już głupio będzie znowu jakiś jutro robić powtórny trening, no chyba że znowu boks. Boks jest fajny, mi się podoba. A im więcej boksu, tym większa wytrzymałość będzie bokserska. Zobaczymy co jutro. Worek albo boks. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym daily vlogu. Na razie. Miłego dnia.